Cześć, z tej strony Zabrox, witajcie w pierwszym odcinku z ClassicMt2. Dlaczego nie PL? A właśnie, czekajcie, jest ze mną Ramutek jeszcze, bo nie powiedziałem.
Witam.
Tak, dlaczego nie...
Zapomniałeś o mnie.
W ogóle ktoś mi metka. No zapomniałem, przepraszam. Ktoś mi metka ksuje i pewnie mu księga wyleci dla niego, no super. Jeżeli moje filmy Ci się podobają, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Bardzo motywuje to do dalszego tworzenia. Miłego oglądania. Dlaczego nie PL? Bo po pograniu chwilę, zresztą na Facebooku o tym pisałem, o, księga dla mnie, jak miło. A po pograniu chwilę na tym PL-u jednak stwierdziłem, że po prostu nie ma co, no bo jednak no pozmieniało się od ostatniego razu, jest strasznie ułatwiony i ogólnie trzeba na item shopa wydawać, żeby cokolwiek robić. Nie sądziłem, że to aż w takim stopniu jest. Także stwierdziłem, że nie. Ramutek też powiedział, że grać nie będzie i zaproponował, żeby grać na klasiku. Jednak jest taki problem, że Gameforge stwierdziło ostatnio, że będzie kasować filmy z privów, bo jak to tak można robić filmy z privów? No toż to jest ich i ogólnie nie można, bo coś tam. Nie zagłębiałem się w to, w każdym razie wiem, że nie można, bo usuwają, ale mam nadzieję, że na kanale wielkości mojego raczej nie będą z tym problemów robić. I myślę, że przynajmniej tam trochę ponagrywam tego. Mam nadzieję, że do czasu, aż to się uspokoi, nie wykryją. O, w ten sposób. Może zmienią zdanie, coś takiego. Ogólnie nie gram od początku, znaczy gram od początku, ale nie nagrywałem tego początku, bo tam już nie chciałem, żeby była powtórka z PL-a, także. A tak naprawdę to nagrałem...
Ale tam tak fajnie ci książki brałem.
No tak naprawdę to nagrałem, ale nagrywałem drugim mikrofonem, bo mi się Audacity, czyli program do nagrywania dźwięku, jak ktoś nie wie, nie chciał włączyć, włącznie z klasikiem, ponieważ albowiem jednakże kiedy było Audacity włączone, Classic nie chciał się włączyć.
Nie nagrało.
Kiedy Classic był włączony i włączałem Audacity, to się Classic wyłączał jakimś cudem, nie? A taki fajny odcinek by był, bo grałem na mikrofonie od słuchawek, ale się okazało, że po fakcie już, że ten mikrofon był nieco źle ustawiony i nie dość, że strasznie mój oddech było słychać, to jeszcze zagłuszałem zupełnie Ramutka. Także zdecydowanie nie. A także ja mam 13 level, Ramutek z tego co wiem masz 30, który? Piąty?
Tak.
No, Ramutek ma 35, on już trochę wcześniej grał ode mnie. <clears throat> Czy ja mogę tego rzucić? Mogę to rzucić, jak miło. Nie lubię tej misji. Nawet jak tam było od Johana w M1, tam w mieście, to nie lubiłem za bardzo <clears throat> Dobra, ci książeczki mi poleciały. Ty aurę mam! Uuu, jak miło. <laughs> Hehe. Ale super. Co tu jeszcze? Duchowne też może być. I co?
Ej, mi też wyleciało duchowne teraz.
Bezszelestny. No bezszelestny to tak sobie bym powiedział. Ale aura zawsze się przyda, bo ja Bodziakiem ogólnie planuję grać. Bodziak najlepszy, nie?
Ej, ale jak to się mogło nie nagrać wczoraj takie fajne zdobywanie książek moje.
No właśnie, bo Ramutek miał 33 level, przyszedł mi na metki cierpienia i kiedy ja biłem, on uderzał tylko, nie wiem, 3 stile chyba uderzył w metka, zawsze księga była dla niego, zawsze. On chyba z 5 czy 6 tych metków ze mną tak w ten sposób pobił i za każdym razem księga była jego.
<laughs>
No, gdzie tu sens jest, no? Co to ma być, ja się pytam.
Ale jak dzisiaj sobie tak biegałem na tych metkach, to też zniszczyłem do połowy zazdrości i 20 któryś tam level przed uderzył dwa razy i książka dla niego była.
Bez sensu to jest. Teraz to ja tym szamanem niszczyłem też, każda książka moja, tylko nie wiem dlaczego. Ogólnie ja szukam metinów walki do misji wyzwanie. Nie mogę się logać podczas jej robienia, więc tak trochę lipa bym powiedział. Jeszcze tych metinów walki nie ma. Jakby to były bitwy albo cierpienia, to tak, ale walki to...
Cierpienia to wiesz co.
<laughs>
Tam chyba cztery na respie samym stoją, znaczy na respie, zaraz to jak się wyjdzie z mostu.
Ogólnie ten PL mi się tak teraz nie podoba. Normalnie klasyk jest dużo trudniejszy od PL-a chyba. Chociażby to zaczynanie z bronią normalną. Tak broń za darmo, to co to jest za trudność z gry w ogóle? Jeszcze niech zrobią jak na League of Angels, że wszystko będzie za ciebie postać robiła, tylko będziesz na misję klikał, a postać będzie sama chodziła. To już w ogóle, czekam tylko na to. <clears throat>
Ej, ale fajnie. Poleciało mi duchowe uderzenia, a teraz kolejna aura.
Ty farcie. Ramutek to ma takiego farta, nie dość, że wymysły mu lecą, to zawsze do metka farta miałeś, ja to tam nigdy praktycznie.
Życie.
Ogólnie klasyk jest dużo mądrzej zrobiony od PL-a. Wydaje mi się, że te niepotrzebne rzeczy są tu wywalone i jest dodanych kilka takich rzeczy ułatwiających grę, na przykład to PW, nie wiem jak to się klika w ogóle. A, lewym przyciskiem myszy po prostu do kogoś i nie trzeba niku pisać i to dokładnie tak jak się ten, bo kiedyś jak się wpisał na przykład Zabrox, jak ja mam nick? Zabrox 01. Nie umiem pisać. No, nie umiem pisać, no. Chwila, bo mi kabel od słuchawek na klawiaturę wleciał. Zabrox 0 1. No nie. No ja nie potrafię pisać. To już by nie napisało, nie? Chociaż nie wiem, do siebie to ja nie wiem jak to działa, ale ogólnie normalnie by nie napisało, bo z dużej litery musiała być. Także to było strasznie, strasznie irytujące, jak ktoś miał na przykład w środku niku jakieś duże litery. Tak sobie klikasz po prostu PW i masz.
Albo jakieś jeszcze tam śmieszne znaki.
Ogólnie te misje na levele są powywalane też całkiem spoko.
Alabarda.
Haha, labarda? W sumie sobie potkę łyknę, będę szybciej bił trochę.
Masz tylko tam.
Jest tylko kilka głównych misji.
No. Ramutek ma bardzo wdzięczny i fajny nick.
Jest lepiej.
Sam wymyślał.
No jak tak?
Chociaż nie sam wymyślałeś. Na lolu od kogoś podpatrzyłeś, mówiłeś chyba, nie? Coś takiego było.
Na lolu tak było.
Coś takiego było. A wiecie, co mnie jeszcze na PL-u bolało? Że stare konta nie dostały skrzynek ucznia. Te stare konta, które były przed dodaniem tych skrzynek jeszcze. To mnie zdenerwowało naprawdę.
Wiesz, co mnie boli?
No. Noga?
Pozmieniali te serwery i nie wiem, gdzie jest moja Iloneczka stara. Topnięcie i wir miecza.
Właśnie, jak była ta fuzja serwerów, to ja się pogubiłem, nie? Bo ja miałem tyle postaci, że nie wiedziałem, które wrzucić na ten serwer. Trochę problemów z tym miałem. Nie pamiętam, jak ja to w końcu rozwiązałem. Błogo kolejny, jak miło. Trochę hajsu poleci za to. Książeczek już trochę mi się nazbierało. Ogólnie zbieram wszystkie śmieci, bo jak nie, nawet nie sprzedam na sklepach, to sprzedam u handlarki i zawsze będzie 200 jagów, nie?
Tam błogo to się nadaje.
Jakieś bogactwo wleci. Sobie trochę porządku wokół zrobiłem, ale...
A na przykład jak ja zbieram te wszystkie...
No, wysłów się.
Ja zbieram te wszystkie śmieci. I jak tam mam cały magazyn tych śmieci i sprzedam to wszystko, to tam z 500k wleci.
Serio? Z czego ty masz tyle śmieci?
Metinów.
A, no chyba, że tak. Ogólnie to pelerynki mam. Nie zauważyłem nawet. <clears throat>
Ja mam 60.
Nawet tak trochę sobie porządek wokół zrobiłem. Jak nie ja. Ja nigdy porządku wokół nie miałem. Wszystko porozwalane. Ale jak się postaram, to w sumie... Może kiedyś wam pokażę moje stare postaci na PL-u. Jak będę pamiętał jeszcze hasło, to zobaczycie, jaki ja tam porządek piękny mam. Po prostu idealnie.
Ja miałem zawsze porządek. Wszystko poukładane.
Ja właśnie nigdy. Ja wszystko byle gdzie.
Zawsze po tym.
Bo pamiętam, jak kiedyś sobie zacząłem grać na serwerze, to jeszcze przed fuzją było. Na serwerze Twierdza chyba. Nie wiem, to był 7? Jakoś tak. Miałem chyba 10 level Sura. Podbiega do mnie 49 level wojownik. W mniejszej, tam nie będę tem opisywał. No w każdym razie taki wykokszony. I pisze do mnie, czy nie chce konta 32 level. No to mówię, że z chęcią. Tam ogólnie takie skomplikowane hasło i login podał, że myślałem, że po prostu sobie żartuję, bo takie byle jakie cyferki, nie? Ale okazało się, że prawdziwe. I tak sobie gram na nim ileś tam dni, nabiłem chyba prawie 40. Już nie pamiętam w ogóle pasów do tego konta.
I tak pomyślałem, żeby... A, robiłem misję Nowy Zapach. I sobie wszedłem do item shopu, kupiłem sobie olejek, bo jeszcze nie zrobił, on ogólnie misji nie robił na tym koncie. Otwieram sobie item shop, wpisuję skomplikowane hasło, które brzmiało oczywiście tak standardowo. O, w ten sposób.
0, 0, 0, 0.
Tak, patrzę, a tam połowa item shopu zawalona jakimiś itemami. Ogólnie przepustka do V2, takie fajne rzeczy były. Mówi rzeczy, nie miał czego. Ja ogólnie już potem hasło zmieniłem, bo mi maila podał. Później sobie pozmieniałem jeszcze kilka razy, także i z mailem tam coś tam było inaczej, nie? Także było pozmieniane wszystko, że nie miał dostępu już do tego konta. I mu piszę, że item shop zapełniony prawie jest. A on się zdziwił, nie? Albo udawał przynajmniej zdziwionego, że nie wie, o co chodzi z tym item shopem. Może zapomniał? Nie wiem. Także miło było. No i tak tego nie wykorzystałem, bo akurat jakoś tak przestałem grać potem i zapomniałem pasów. Bo zapisywałem sobie, to były te czasy jeszcze, nie wiem, chyba miałem z 11 lat i sobie zapisywałem hasła na kartce i mama zbierała, o, dostałem skrzynkę, jak miło. Mama zbierała kartki czasem mi z biurka i do pieca wrzucała, bo coś tam myślała, że niepotrzebne po prostu, nie? I w tym sposobem zgubiłem to hasło i jakoś nie miałem okazji, żeby go odzyskać z tych płomieni. Tak się skończyła moja przygoda na tamtym koncie. <clears throat> Także dzisiaj ciekawy odcinek z bicia metków będzie. W ogóle skrzynka mi dropnęła. Ile te skrzynki są warte? Te szmaragdowe.
Prawdę mówiąc, to nic, bardziej chyba opłaca się otwierać.
Mówisz? A za ile je sprzedajesz? Bo tam widziałem, że wystawiasz.
Nie wiem.
No gadaj.
Ja tam zamknąłem ten sklep i od razu otworzyłem wszystkie.
Ile? Powiedz za ile. Mnie nie obchodzi.
No bo ja pamiętam.
Ramutek.
Ja tam po 3 wystawiałem chyba.
KK?
Nie, Yang.
A, dobra. Zielony czar razy 2. Ej, zmianka do 40 poziomu. Ile to warte jest?
W mieczach i zbrojach.
No w mieczach i zbrojach. Ile to jest warte? Czy tego się sprzedać nie da?
A nie wiem, czy to się właśnie da sprzedawać.
Okay. Wyrzucić się da to i sprzedać się da.
Jak masz ten zaczarowanie przedmiotu normalne, to zostawiaj to.
Wzmocnienie, czyli dodanie bonu, tak? Po prostu.
Nie, zmiana bonu.
A zaczarowanie. No a to, aha, dobra.
A ile to jest warte? <clears throat> To zwykłe zaczarowanie.
5 kk.
A to? To co ja mam?
5, 6, 7 nawet. A to co ty masz, to nie wiem.
To co ja mam? To chyba też dla siebie zostawię, jak będę Fymysa miksował czy coś. Coś takiego. <laughs> Haha, ja Fymysa będę miał, fajny żart. <clears throat>
Te zielone to ja sobie zostawiam, a te takie zwykłe to sprzedaję.
Znaczy myślę, że też zostawię. Sobie. Ogólnie jest ciekawe to bicie metinów, nie? Ja normalnie tak siedzę, że ręce na klawiaturze normalnie stylowo jak w LoLu. W ogóle...
Ja w ogóle ja to chyba mam szczęście w tym metinie. Bo dropnął mi KD śmierci plus 4.
Co znowu? Ty farcie, no.
<laughs> Za 15 kk sprzedałem.
Jakim prawem, ja się pytam? Jakim prawem? <clears throat>
Że dobrze sklepu nie otworzyłem, już poszedł.
Jak ty mogłeś? Ty nobie.
Fajnie.
Ile ty masz hajsu?
Ja?
No nie ja.
113 kk mam cały czas.
Nie, kurczę, ja. Wiesz?
Moja ilość pieniążków się nie zmienia jak na razie.
Czy mówisz, że aktywnie pracujesz nad tymi pieniędzmi?
Tak, walę metki.
Z konia.
No. Mysem plus 9, patrz, hity mam po 529, 510, 531, o 780.
Ach, pięknie. U mnie podobnie. Bardzo podobnie.
Idę zaraz sobie aurę wezmę, to będzie lepiej.
Ile ja ty... Gdzie ja tam ten mieczyk miałem? Chwila. Chwila, bo go zgubiłem. O, tu jest, dobra. Po ile tym biję? Chyba mniej trochę. Mam z siłą szóstką mieczyk. Tak sprawdzałem, czy plus 5 bije podobnie, tylko że hajsu na plus 6 nie miałem go zrobić. Jeszcze. Ale do następnego odcinka, który będzie prawdopodobnie za tydzień jakoś, myślę, że ten 30 ponad wbije. Zależy, ile będę grał w tego metka. Trochę w GTA trzeba, w LoLa trzeba dużo zagrać. W jakiegoś Minecrafta. Ogólnie taką trochę niespodziankę planujemy na Minecrafcie, ale to na razie nikt o niczym nie wie. Oczywiście bez Ramutka, bo Ramutek już nie gra. Ja też mam KD śmierci. Chyba sobie je włożę gdzieś.
Plus 4?
Plus 0.
Wow.
Czekaj, mam jakieś lepsze? Gdzie to są KD śmierci? Nie mam chyba żadnego. Mam potwora. Plus 1. Plus 2. O! Plus 2 to mogę włożyć. Oczywiście wejdzie do... Oczywiście pękł. Ja w mnisie miałem witalności. Plus 1. To jest bogactwo dopiero. Żeby za pierwszym razem... Nie, to był mój drugi kadek, który wkładałem w klasiku i wszedł akurat. I no same bitwy, a walki nie widać. No co to ma być? Pewnie mnie lognie zaraz i będę musiał od nowa misję robić.
Taki fart. Tą żelazną w sumie mogłem zrobić sobie. <clears throat> Ale to bicie metków jest ciekawe. Trzeba trochę pogadać, żeby to nie było takie aż nudne, żeby się sobie ludzie mogli po prostu na przykład włączyć to i iść grać w LoL albo w metka. Cokolwiek. I żeby słuchali, nie?
<laughs>
No ja tak robię z
Żeby ludzie to sobie walili Metina.
Ja tak robię z częścią youtuberów, że sobie odpalam film, nawet takich growych powiedzmy, jak sobie lubię posłuchać i idę grać w LoL'a na przykład.
Muszę powiedzieć, że nieźle się bawisz.
To znaczy, tak w sumie najczęściej to jest jakiś, powiedzmy, kanał z ciekawostkami, czy taki informacyjny, ale z Zagrajmerów też czasem lubię sobie tak ogarnąć. <clears throat> Ktoś ten, jakoś tak w miarę...
Kup mi tygrę plus 9.
<clears throat> No co ci ty gra plus 9?
Bo chcę się świecić.
Ogólnie jak będę miał wyższy level, to to trochę inaczej będzie wyglądało, ale no póki co, co ja mogę na 14 levelu zrobić?
Ja bojowego.
A to taki trochę inny let's play niż na innych kanałach będzie, bo u innych to jest tak ciekawie zrobione, a u mnie jak zawsze nudno będzie. Hehe.
Twój kanał jest nudny i taki tam.
Wiem.
Najlepiej to by go zamknąć całkowicie.
Nie.
Usunąć, o, usunąć, tak to się mówi.
Nie. Nope. Niemożliwe. Nie zrobię tego. Nie zmusisz mnie do tej haniebnej rzeczy. Ogólnie konik by się jakiś przydał, nie? No tak trochę biedno mi bez tego konika. Muszę sobie na piechotę chodzić.
I na pewno ci nie będę dawał medali konnych, to już nie?
Nie no, sam sobie wydropię, spokojnie. Jak tak...
No, drop sobie, drop. Drop sobie, drop.
A ile są warte?
A nic. <laughs>
Ale na sklepach są ogólnie?
O.
A to tam, jak są nic nie warte, to aurę, albo nie, aury nie sprzedaję, błogo posprzedaję. Ciekawe, za którym razem pierwsza aura wejdzie. Ja obstawiam, że za piątym. O, srebrny klucz. A, to jest ten z tych tamtych, starych.
Masz srebrny klucz?
No.
Daj mi.
A co będę z tego miał?
200K ci dam. Bo tyle to chodzi.
O, silne mam. Chcesz silne?
Na co mi?
No, bo jesteś mentalem.
Jak ja bodym zaraz będę.
Aha. Spoko. A jak tak, to zawsze na Bodego gadałeś, że leży i w ogóle dywan i takie rzeczy. No i co?
Ale na te metki to chyba da radę, co?
No ja nie wiem. Nie wiem, kto podpalił.
Ogólnie to ja zaraz będę musiał iść coś sprzedać sobie. Bo powiem ci, że...
Ogólnie to muszę sobie tygrys plus 9 kupić.
Ja powiem ci, że nieźle się bawię, jeżeli chodzi o to EQ. Ej, no nie ma tych metków. Ja bym musiał się lognąć, ale nie mogę się lognąć, bo mi misję anuluje, no. Wredne to jest.
To czekaj 5 minut, on spadnie zaraz tam za biologiem.
Ale mi się nie chce na odcinku czekać. To ja po odcinku to zrobię może. Tak to przynajmniej widać, że
To lataj sobie dookoła niż tamte cierpienie.
widać, że coś się rusza przynajmniej, a tak to by była bida trochę. Czekaj, ja przybiegłem naokoło, to w sumie mogę tędy sobie pobiec tam na to miejsce, co nikt praktycznie nie chodzi, poza ludźmi, którzy tam chodzą. <clears throat> A, po 190 bi. Bogactwo po prostu.
A ja po 600 skryta. 700 nawet nieraz. To jest moc.
WoW. WoW. <laughs> Ja żebym kryta jakiegoś bił, nie? <clears throat>
O, dostałem tego lepszego bodzia.
Ogólnie Ramutek mi ulepszał EQ na początek i dał buty wiatru, także jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Dostałem mnisią plus 6, to znaczy ulepszył mi plus 6, tradycyjny na plus 6, miecz na plus 6 i dał mi tarczę z bonami. Takimi w miarę jeszcze, że nawet nie padam. I bez kappy. Co tu strach? Strach też może być, nie? Nie jest taka zła książka. W sumie nie pamiętam cen w ogóle. W tym metku. I cierpienia kolejne. No nie! Jakby nic innego nie było. Biedactwo tu.
Musisz cierpieć, widzisz?
Dlaczego?
Życie.
Ja się nie zgadzam na takie rzeczy.
Książka umiejętności mi wyleciała, wirujący sztylet. Oczywiście standardowo.
Ja to chyba po odcinku sklep wystawię sobie.
Na live'a wystaw.
Księgi posprzedaję.
Ja na nockę sobie wystawiam zawsze.
Proszę. Silne ciało. A to nie jest tak, że loga po 2 godzinach czy po jakimś czasie?
No nie jest tak.
Bo ogólnie na PL-u jak kiedyś grałem, to nie wiem. Tylko że ja nie wiem, czy mi się komputer wtedy w sumie nie usypiał, ale nie jestem pewien, czy to tak było, że on się usypiał, czy on był włączony, bo nie pamiętam już, jak to było, ale ogólnie było coś takiego, że było.
A ja wystawiłem o 24 sklep i poszedłem spać i wstaję rano o 11 i patrzę i sklep nadal stoi.
WoW. Znaczy, bo ja tak miałem, że nawet czasem na godzinę odchodziłem i mi się wyłączał, ale to prawdopodobnie przez to, że trochę niestabilne połączenie z netem miałem, czy takie rzeczy i dlatego tak się robiło, że na przykład wywalało nam ułamek sekundy i już po metku było.
Więc
Tak samo jak przed chwilą mnie wywaliło na ułamek sekundy.
To tak nieraz mam, że wywali mi neta i zaraz z powrotem mam i mnie nawet nie lognie.
A mnie loga. Zawsze.
Nie, nie zawsze.
No nie. Get out of my jungle, dude. No nie. I po książce pewnie. Jak fajnie. A, nie ma.
Ostatnio miałem tak, że mi wywaliło neta, a mogę sobie biegać normalnie konikiem i tam, ale nie mogę bić ani nic robić.
Nie dla psa. Kolejne duchowe. Jak fajnie.
Gdzie ty jesteś? Jaki channel?
Piątka. Gość stoi z niciem twoja matka. Dopiero spojrzałem. Twoja madyka.
Nieźle się bawi.
No nieźle się bawi, nie? Ej, albo chodź do mnie na H4.
Jezu.
<laughs>
Ej, bo tu jest metin walki, metin bitwy, metin walki, metin cierpienia.
Gdzie?
Na piątce.
W którym miejscu?
Sobie to zniszczę.
Ale jak są dwa walki, to weź zostaw dla mnie, Ramutek. To ja się tam logam.
Nie, ja już go niszczę.
Dzień. Dzień, naprawdę, wiesz. Dzięki. Dzięki, no!
<laughs> Nie no, żartuję, jest tylko jeden walki i jeden bitwy obok siebie. No i z walki mi nic nie wyleciało. Ciekawe, co z bitwy mi poleci.
Ty farcie.
<laughs> Ty walki nic nie poleci.
Szczylujący smok. Ogólnie mam kolejną skrzynkę. Fioletowa mikstura średnia razy 3. Bogactwo. Bogactwo po prostu. Ogólnie mam ekwipunek zawalony. Nie wiem jak ty. Jedna strona została tylko.
Panie kochany, na co ja traciłem 25 jajek?
Co? X.
Ej, powiedz mi, gdzie ty jesteś.
Jestem u siebie.
H4 powiadasz tam.
Czemu ja ci to mówiłem?
Panel czwarty. Nie, nie będę ci ksuwać, chcę tylko ten kluczyk.
Daj mi aurę za niego.
Gdzie ty jesteś? Jo, ale to nawet nie jest tyle warte.
Jo nie.
Macie bao bao i to bardzo mocno.
Bał, bał.
Bao bao bao.
Bał, bał. Na Niemcy.
Wydaje się...
Ej, tu jestem.
Wiem, też to mieliśmy.
To ty? To, ja, to ty.
Daj mi ten kluczyk.
Tu dodaj mnie do gildii.
No dobra, ale daj mi kluczyk. Nie mogę ci dodawać. Daj mi kluczyk.
Czemu? Czemu?
Bo nie mam dodawania.
Aha. Jest.
Jestem tylko ja i taki koleś i tylko jesteśmy po to, żeby tu oddawać expa, jak bijemy metki.
No to daj mi, nie wiem, coś.
Ale to miał być złoty klucz, a nie srebrny.
Toż mówiłem, że srebrny.
Bo ja cię nie słuchałem.
<laughs> Ty nobie.
Kupię śmiertelkę plus 9. Też bym kupił.
Typowy metińczyk
Też aurę miecza to nie dostaniesz.
sprzedam, okradnę. A kiedy boja robisz?
Jakiego boja?
No boja, konia boja.
A gdzie ty jesteś? Chodź, coś pokażę.
<laughs> No co ty chcesz?
<laughs> Gdzie ty jesteś?
No to tutaj jestem. A co chcesz?
<laughs> A patrz, co ja mam.
<laughs> No kiedy tego boja robisz? To rabutek.
<laughs>
No ale kiedy no?
Ty to jo.
No ale kiedy go robisz?
Lecim po metki.
Ja te metki, ja idę do miasta.
Idę zobaczyć na channel drugi, czy coś na sklepach jakaś zbrojka doszła.
Ty, bo mi trochę do 15 brakuje.
Chcesz siano?
W sobie taki fajny komunikat na czacie bym nadał. XD, może za misję dostanę. Fajnie by było. Do Beggo muszę iść.
Wyręczyłem cię.
Jak fajnie tych NPC-ów ponazywali w Metinie. Zawsze mi się to podobało.
Back go?
A powiedz mi, jak się czyta biologa imię?
Biolog Changing.
Jak?
Też nie wiem, jak to się czyta. Skąd ja mam to wiedzieć?
Ja zawsze zastanawiałem, nie? A to jest inne.
Ej, ty, bo już mam od razu proponowanego w tym młodego.
Serio? Bez kapy?
No nie, trzeba się logać, serio, jakie to jest głupie.
Ha, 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 ha. Dobrze ci tak.
Zapomniałem, że trzeba się logać.
Jest!
Loga, loga.
Level up! Level up! To tak na dobre zakończenie odcinka. Dobra, jeszcze misję przyjmę. Na dobre zakończenie odcinka nadam taki piękny...
A już?
No już pół godziny.
Gadasz.
Tak. Także dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się podoba taka seria, dajcie znać w komentarzach. Będzie tego więcej możliwe. O ile nie usuną odcinka za chwilę.
Na pewno nie.
Także no, widzę, że odzewu nie ma na tą moją wiadomość niestety. A, jest Dread lepszy od Disa. Przynajmniej jakiś odzew. Dobra, trzymajcie się. Cześć.